Cześć, witam was ponownie w Oblivionie. Teraz wejdziemy do tajemniczych kanałów. Dobra. Tak więc zaczynamy. Co tu ciekawego? Nic, nic, nic i jeszcze raz nic. Też nic, nic. Szczur, wiedziałem, wiedziałem. Stoisz? Stoisz, dobra. Ty już nie stoisz, już leżysz. <laughs> Wiem, moje, moje kawały są suche. Nie umiem opowiadać kawałów. Oj! Uj, uj, uj. O, lekko się wystraszyłem. A nawet można powiedzieć, że nie lekko. O mało co mi serducho nie wypełzło na powierzchnię. Przez te goblińskie berserker... Ber... Berserker? Berserkery. Uff, zawału bym dostał. Mm, nie ten guzik. Dobra. Tylko po to <laughs> przyszedłem. Tutaj pewnie coś jest jeszcze. Mm, jest. Strzały zawsze się przydadzą. Tak więc bierzemy strzały i idziemy po krąg sera. Z tego co pamiętam. Wytrych żelazna strzała. A chyba w tej skrzyni będzie... Nie, w tej drugiej. W tej beczce będzie krąg sera. Tak, wiedziałem. I teraz zabrałem prawie całe miejsce w ekwipunku. <laughs> Ale się przyda na pewno serek. Bynajmniej po to, aby zjeść sobie śniadanko albo jakieś takie rzeczy. Szczura zabijemy, przyda się do mikstur, jego mięsko. Wciśniemy z niego soki. Trochę teraz obrzydliwie gadam, ale przynajmniej raz tak musi być. Uj. Kanałowy ty. A, on nie daje mięsa. No taki kanał. Kanał, że aż kanał. Brama. Kultura. Mnie tu nie było. Co tu jeszcze? Nic nie ma. A tu nie ma szczurka? Był tu chyba szczurek zawsze. Zaryglowana jest brama. Dobra. To mamy wyjście z kanałów. Na powierzchnię. Tak. Cieszycie się? Bo ja bardzo. Nie będziemy już musieli łazić po tych wszystkich kanałach, ale bez gadania przejdźmy do rzeczy. Edytuj rasę, dodaj nazwę widoku, dodaj klasę. Hmm.
Dobra. To jeszcze. Jestem tak. No tym, tym, tym co daje życie, dziewięćdziesiąt procent życia. Nie pamiętam, jak się nazywał. Lord, tak? Lord. I jestem wojownikiem. Znaczy tancerzem ostrzy. Tak więc raz zostawiamy na elfa. Jak widać, mamy tu elfa. No i skończone w sumie. Wreszcie świeże powietrze, wolność. Tędy by przyszedł cesarz, tylko ciekawe, gdzie potem by poszedł. <laughs> Jak obok są zbóje, z tego co pamiętam. No co jest? Ładuj się, ładuj, ładuj. A, musiał być dźwięk otworzony. Dobra. Wchodzić już nie będę. Czerwona strzałka na twoim kompasie wskazuje drogę do opactwa Weynon. Możesz udać się tam polegając na skale. Dobra, wiem. Znam, znam tą grę. Ach, jak miło. Zabierzemy tą pleśń, która się rozprzestrzenia na drzewie. I pójdziemy w siną niedal, bo aż tam. Bo trzeba się dostać do królestwa. A jest dopiero wyjście tu, jest wejście, nie ma innego. Nie no, można jeszcze ewentualnie tutaj wbić się po górce i na tym mostem, bo tu też jest most, albo tutaj, albo, albo tutaj dojść, ale to, to nie, to ja bym chciał pójść sobie tak, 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 tak. Tak więc nie będziemy gadać, zróbmy tak. Hop. Hmm, świeczka mi zgasła. Wyposażony. Aha. Muszelki, muszelki. Perła, yeah. Oj, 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 ryba, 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 zła ryba, zła ryba. Złe hasło, złe hasło ryba. <laughs> Dobra, idziemy. Wilverin. Dobra, może być i Wilverin. Mi to nie przeszkadza. O, E. To nie jest zbyt miły widok. No.
Just warming up, you pathetic worm!
I wy chcieliście tu cesarza dać. Chodź, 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 chodź. Kurde, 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 kurde. Chodź, chodź, chodź. Zginiesz marnie, Khajiicie. No, dlatego mi tak laguje, bo to wczytywanie obrazu jest.
Masz się czym pochwalić. Dobra. Wszyscy umarli. Zostawimy wam mój brzydki, zardzewiały łuk. I weźmiemy żelazny łuk, żelazną strzałę. No, czym się? Baranina jak najbardziej. Tackę wrzucimy. Co tu masz ciekawego? Topór bojowy. No, w sumie przydałby się, tylko że za bardzo nie ma miejsca. sto dziewięćdziesiąt cztery, a on waży dwadzieścia siedem. To jeszcze weźmiemy. Ile mi zostało miejsca? Krótko, cienko, cienko miejsca zostało. Może jednego wyrzucę. Strzały jak najbardziej. Dobra. Zobaczymy, co tutaj jest. No nie da się, dobra. Dobra, to chyba tu zakończymy naszą część. Odcinek. Nie wiem, który to już odcinek, nie liczę. Znaczy, liczę, mam na YouTubie napisane. Ale sam w grze nie liczę. Tak więc komentujcie, oceniajcie, podziwiajcie ładne widoki Obliviona, Oblivionu i na razie.